Choć wielu widzów „Rolnik szuka żony” spisywało związek Waldemara i Doroty na straty, to wygląda na to, że wraz z upływem czasu, ich relacja robi się coraz poważniejsza. Zakochani chętnie dzielą się swoim szczęściem w mediach społecznościowych, gdzie ostatnio w końcu postanowili pochwalić się pierwszym wspólnym zdjęciem z ich dziećmi. Związek Waldemara i Doroty w „Rolnik szuka żony” Waldemar Gilas to osoba, której z pewnością nie trzeba przedstawiać widzom dziesięciu edycji programu „Rolnik szuka żony”. czterdziestiejednolatek zgłosił się do show T V P, chociaż zdaniem wielu widzów tak naprawdę nie szukał miłości, a rozgłosu. Sam jednak temu stanowczo zaprzeczał. Kobietą, która szczególnie wpadła mu w oko, była trzydziestoletnia Ewa Kryza. Rolnik nie mógł od niej oderwać wzroku, ale jednocześnie miał też wiele wątpliwości, nie do końca był przekonany, czy piękna wokalistka odnalazłaby się na gospodarstwie. Finalnie ich relacja zakończyła się dość brzydką i niepotrzebną kłótnią w finale Rolnika, gdzie Waldek przy okazji oświadczył, że zaczął spotykać się ze swoją inną kandydatką, Dorotą. Kobieta ma trzydzieści cztery lata i samotnie wychowuje swojego sześcioletniego syna. Ceni sobie aktywne spędzanie czasu. Lubi gotować, sprzątać, jeździć na rowerze. Choć obecnie jej życie nie jest związane z rolnictwem, to wychowała się na wsi, niestraszne jest jej więc życie na gospodarstwie. Waldemar i Dorota w końcu pokazali swoje dzieci, choć wielu widzów dziesiątej edycji „Rolnik szuka żony” nie dawało wiary w szczerość uczucia Waldemara wobec Doroty, to wygląda na to, że ich związek z każdym kolejnym dniem robi się coraz poważniejszy. Zakochani od czasu zakończenia emisji programu chętnie dzielą się swoim szczęściem w sieci, pokazują przy okazji, jak świetnie im się układa. Ci, którzy śledzą parę w mediach społecznościowych, zdążyli już zauważyć, że Waldek i Dorota udali się na urlop w góry.
Okazuje się, że nie są oni tam sami i towarzyszą im ich dzieci z poprzednich związków, siedemletni syn Waldiego oraz o rok młodszy syn Doroty. Do tej pory zarówno Waldek i Dorota raczej nie ukrywali faktu, że mają pociechy z poprzednich związków i nieraz chwalili się nimi na swoich profilach w mediach społecznościowych. Tym razem jednak para postanowiła wszystkich zaskoczyć i udostępniła na Instagramie pierwsze wspólne zdjęcie z oboma chłopcami. Zakochani już nie ukrywają tego, że ich pociechy zdążyły się już poznać i wygląda na to, że dobrze się czują w swoim towarzystwie.